Wracamy do jednej z najlepszych serii na moim kanale, w których robimy rzetelne sprawdzanie statystyk spoconych graczy. A dzisiaj sprawdzimy statystyki spoconych zombie piłkarek. I stop, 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 stop. Według statystyk na YouTubie bardzo dużo osób przeklikuje intro. Dlaczego ty to robisz, mordo? Co za problem zasubskrybować ten kanał i wpisać kodzik Jaworski przez 3 w sklepie? Czy ja proszę o tak wiele za moją codzienną pracę? Także zrób to teraz, nie przeklikowuj mi intro. A ja w zamian za to mam giveawaya na 3 prezenty ze sklepu, a jutro może pojawić się Ghoul Trooper w sklepie, także myślę, że warto brać udział. Wystarczy właśnie subskrybować kanał, wspierać z kodzikiem Jaworski przez 3 i w komentarzu napisać nick, z którym wspierasz mnie w Fortnite. O, na dobry start mamy pana piłkarza, tylko że jeszcze trzeba mieć broń na tego pana piłkarza. Dobra, coś tu jest. Snajperka! Dobra, dojeżdża nas. Okej. Świetnie, ale za to możemy sprawdzić jego statystyki. 48 winów i 1-0 KD na 7000 meczy, tak średnio. Zapraszam kolegę. Nie, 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 nie chcę wybuchnąć, nie chcę. O, ale fart. Okej, dobra. Pierwszy frag za nami. Dzień dobry. Pan się chyba tutaj zaciął. Oj, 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 oj. Bez takich mi tutaj ruchów, proszę. Okej. Mordko, to niestety ci nie siadło. O! I to jest piłkarka jeszcze w dodatku. Tracker się coś popsuł, dlatego jesteśmy na innej stronie, ale to mniej istotne. W każdym razie mam 0,60 KD i zagrałem tylko 24 mecze. Także myślę, że jak na nowego gracza, który ma rozegrane 24 mecze, to nie jest tak źle, ale wciąż spoceniec, tak jak i poprzednik, to to nie jest. Kto tutaj mi się poci? Nikt, kogo ja potrzebuję teoretycznie. Ale praktycznie to fajnie by było ich skolapsować. A on spadł na dół. A, bo tam jest woda na dole. Jawor, ty się męczysz bez sensu. Nie, to jest Skull Trooper, który mnie wyjaśnił jeszcze w dodatku, bo zginąłem. Maślaka zagrałem. Słabo. Okej. Do widzenia panu. Ja tu jeszcze kogoś słyszałem. Nie, nie, czemu emotki? Co on robi? Wow, tu jest. Ja nie mogę, jaki to był fart. Daj mi to. On jest gdzieś bardzo blisko. Aczkolwiek nie mam pojęcia gdzie. O, widzę go. Dostał. <laughs> Co za typ? Gdzie on jest? A dzień dobry. Oj, ktoś tu chyba na dół spadł.
Ale to te gierki są łatwe. Dobra, ktoś jeszcze chce tutaj się ze mną pobić? No, mam nadzieję, że nie. Nie mogę znaleźć żadnych piłkarek. Nie wiem. One nie istnieją. Za mało ludzi je kupiło. Co wam mogę powiedzieć? No co ja wam mogę powiedzieć? Skaczemy z mostu. Bo nie możemy spotkać żadnej, ale to żadnej piłkarki. Ktoś do nas strzela. Wow, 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 a ty co tu robisz? Ale bitwa w wodzie będzie. Kozacka bitwa w wodzie, mordo. Ale miałem farta, nie? Ale miałem farta, że żem się akurat zbudował. Bo tak bym dostał serpega. Dobra. Musimy stąd jak najszybciej zejść, bo coś czuję, że zaraz tu wleci masny kolapsik. Coś tak czuję, że ktoś będzie chciał tutaj nas skolapsować. 8 fragów, co ja robię na tym odcinku? Wow, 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 wow. Co to z każdej strony do mnie? No bez takich, nie? No please, ludzie, weźcie se, znajdźcie innego kozła ofiarnego, nie mnie. Ja wam nic jeszcze nie zrobiłem. Aaaa! O, ten skin jest creepy. Ja pierdzielę, jakie to jest creepy, ja to pierwszy raz widzę. Ja wiem, że pan mnie pewnie zabije, bo znajdziesz szybciej broń. Ale ciul z tobą. Ja muszę twoje statystyki sprawdzić, ja muszę cię śledzić. Chociaż jeszcze jeden hit na łeb. <laughs> Okej, dobra. Było prościutkie. Wow! Pyk, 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 pyk. Nie wiem, o co chodzi, ale ginę. O, siema byczku. Dzień dobry panu. Tam jest pistol. Proszę, proszę, proszę. Mamy PMA. Co tu się dzieje? Nie potrafię grać w tą grę, jestem totalnym, totalnym dzbanem. Nie mam tego. Maców ani ammo. Kolejny średniak, ma on 12 winów, 1,35 KD, 627 meczy. W sumie jak na tyle meczy nie jest tak źle. Dobra, Mordka już nie żyje. I tam kolejny był jeszcze obok gdzieś. Tu ktoś jeszcze leci. Siema, glucik. Ojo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 j. Chciałem glucika, a mnie dorwali. Okej. Wow, kolejny glucik. Dobra. Wyjaśniony.
Okej. Kolejny wyjaśniony. Co tu się dzieje w ogóle w tej gierce komputerowej? Ale leci RPG. Huhu, będziemy patrzeć, jak się... Patrz! Nie trafił w niego. Niestety już miałem nadzieję, że to jest skin, którego szukamy, ale jednak to nie jest skin, którego szukamy. I tam mamy kolejnego bardzo agresywnego pana w stosunku do nas. I tu mamy jeszcze jednego. Jaka tu jest zadymka. O! Jezus, byku! Bez takich mi tu wybuchów. Okej. Już myślałem, że zginę. Już widziałem śmierć w oczach. Dzień dobry. Jest, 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 jest! Pok totalny, mamy 7 fragów na pierwszej miejscówce. No, to było bliskie nawet. Ała, to już bolało. Wow! No, świetnie. Teraz to na pewno przeżyję. Z 12 HP. Please leczenie, please leczenie. Jest! Apteka! Uhu. Dostał kolejną, ale ja mam 38 HP. Please leczenie, please leczenie. O, nie tym razem. No, brawo. GG gościu, nie? GG. O, zabił! Ale bardzo dobrze, ja go teraz zabiję. Mam nadzieję, nie! Nigdy nie bądź pewny siebie. Pamiętaj, to jest lekcja pokory od Jawora. Nie bądź pewny siebie. Nie zwracajcie uwagi na to, że mam inną koszulkę. To wcale nie jest tak, że jest następny dzień i wcale nie jest tak, że nagrywałem to wczoraj ponad 4 godziny i spotkałem tylko 3 Skull Trooperów. To wam się tylko wydaje. Nie no, a tak serio, to tyle osób kupiło tego skina, a nikt nim nie gra. Oj, oj, oj. Patrz to. <laughs> Siema! Powiem wam, że generalnie jak nagrywałem te odcinki prędzej, to miałem tryb powtórki i jednak mogłem czasami sprawdzić te skiny na trybie powtórki i było przyjemniej. Teraz jednak tryb powtórki jest wyłączony od kilku dni, nie mogę robić miniatur i mam problem na przykład z nagraniem tego odcinka dużo większy, bo jednak naprawdę spotkać danego skina nie jest łatwo. Ile parasolek tu leci w ogóle, zobaczcie, co to jest! Jakbym customa odpalił normalnie. Świetna sprawa, dobra. Ty, mordo! Pal gumę z tymi granatami. Został mu low. Okej, nie wiem, o co chodzi, ale żyje. Jest jakiś wariat tu. Co tu się dzieje? Nie mam ammo w niczym. No to pozdro 600. Dawaj. Haha, najgorsza broń ever. Dlaczego mi się to przytrafiło?
O! Zabiłem go. Jestem totalnym kozakiem chyba jednak dzisiaj. Ale dostał. O tak! No, prowadziłem mój monolog przez dwie gierki, w których ginąłem jak totalny maślak, a teraz mam dobrą gierkę, w której mógłbym poprowadzić ten monolog. A nie pamiętam, co mówiłem i na czym zakończyłem. Tu był trap, ja go zobaczyłem! O, <laughs> zobaczyłem go potem. Najgorzej. Jak widać, najlepszy gracz, jakiego spotkaliśmy, zabił nas trapem. I to nie trapując nas, tylko stawiając go w randomowym miejscu. Zdarza się! Ej, coś się zmieniło na mapie. Zobaczcie, Epic Games robi to <laughs> samo, co w zeszłym sezonie. Ej, w ogóle są jakieś nowe plamy na mapie. Dodali na środku mapy miejscówkę, na której nie ma nic. Czajcie opcję? Nic totalnie i zaraz zginę. Aczkolwiek jest to bardzo ciekawe, co oni tu odwalili. Nie wiem, czy to ma symbolizować poprzednie sezony, czy o co tu chodzi. No ale trochę taka kupa, nie? Powiem wam szczerze. <laughs> Tym gównianym akcentem zakończmy ten odcinek. Czy piłkarki są spocone? Moim zdaniem nie, bo niewiele osób ją kupiło. Ale tak jak mówię, ten test jest bardziej for fun. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał. Wpadajcie na sklep jaworwear.pl. No i oczywiście pamiętajcie o wpisywaniu kodziku Jaworski przez 3 w sklepie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!